Myśmy wyraźnie przegrali mecz. Mam na myśli bramki. Jeśli chodzi o grę, o sytuacje, które Cracovia sobie stworzyła, to nie były sytuacje stuprocentowe, ale sądzę, żeśmy kilka strzałów na bramkę oddali, które miały szansę trafić do bramki. Straciliśmy bramki w sposób niefrasobliwy. Jest zablokowanie strzału z 18 metrów przy kryciu 1 na 1. Defensywny drugi napastnik cofnięty Cetnarski. No, powinien być przez jednego stopera absolutnie kryty lepiej. Druga bramka to już była no, albo umiejętność spora napastnika GKS-u, albo nieudolność nasza w obronie. Jeżeli w dodatku jeszcze bramkarz wpadł na to dośrodkowanie i brał współudział w tej bramce, to ja uważałem, że w tym momencie się mecz skończył dla Cracovii, ponieważ nie chcę narzekać na pogodę, ale prowadzą 2-0, GKS zaczął grać piłkę. Ponieważ mam wielu zawodników, którzy umieją to robić, to szczególnie opanowawszy środek boiska, grali swobodnie, czekali na błędy Cracovii. Doczekali się, wprawdzie późno, ale się doczekali. Ja zdecydowałem się na taki skład, licząc na to, że dotrzymamy przerwy w wyniku korzystnym. Tak jak wspomniałem, troszkę mi pomogli w zdobyciu bramek dwóch pierwszych GKS-owi, ale muszę przyznać, że absolutnie GKS wygrał zasłużenie, gratuluję. Dziękuję.